Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zabiorę Was w podróż po najlepszych hodowlach w Madrycie. Odwiedzimy trzy hodowle, które wyróżniają się wysoka jakością zwierząt, profesjonalnym podejściem do hodowli oraz troska o dobrostan zwierząt. W pierwszej hodowli poznamy psy rasy Yorkshire Terrier, w drugiej koty rasy Maine Coon, a w trzeciej konie rasy andaluzyjskiej. Oprócz zwiedzania hodowli, porozmawiam z hodowcami o ich pasji, doświadczeniu i wyzwaniach, z którymi się mierzą. Dowiecie się również, na co zwrócić uwagę przy wyborze hodowli i jak rozpoznać odpowiedzialnego hodowcę. Zapraszam do oglądania. Witajcie, kochani! Dzisiaj zabieram Was w podróż po najlepszych hodowlach w Madrycie. Niezależnie od tego, czy szukasz szczeniaka, czy chcesz zapewnić swojemu psu najlepsza opiekę, te miejsca z pewnością spełnia Twoje oczekiwania. Zaczynamy! jeden. Dog Camp Kennels. Dog Camp to prawdziwy raj dla psów. Oferują przestronne boksy, bezpieczne place zabaw i profesjonalna opiekę. Ich zespół składa się z doświadczonych behawiorystów i trenerów, którzy zapewnia Twojemu psu najlepsze warunki do rozwoju. Drugi Pet Camp. Pet Camp to kolejna świetna opcja dla właścicieli psów. Oferują szeroki wachlarz usług, od opieki dziennej po długoterminowe pobyty. Ich przestronne boksy i place zabaw zapewnia Twojemu psu mnóstwo miejsca do zabawy i odpoczynku. Trzecie Happy Can Kennels. Happy Can Kennels to miejsce, w którym Twój pies będzie czuł się jak w domu. Oferują przytulne boksy, indywidualne spacery i mnóstwo miłości. Ich zespół składa się z pasjonatów psów, którzy zapewnia Twojemu pupilowi najlepsza opiekę. Czwarte Granja La Luna. Granja La Luna to wyjątkowe miejsce, w którym psy mogą cieszyć się swoboda i natura. Oferują przestronne wybiegi, basen i mnóstwo okazji do zabawy. To idealne miejsce dla psów, które kochają aktywność i przygodę. Piąty Animal Solution. Animal Solution to kompleksowa usługa opieki nad zwierzętami. Oferują nie tylko hotele dla psów, ale także usługi weterynaryjne, szkolenia i behawiorystykę. To idealne miejsce dla właścicieli, którzy szukają kompleksowej opieki dla swoich pupili. Szóste Residencia Canine El Encinar. Residencia Canine El Encinar to kolejna świetna opcja dla właścicieli psów. Oferują przestronne boksy, bezpieczne place zabaw i profesjonalna opiekę. Ich zespół składa się z doświadczonych behawiorystów i trenerów, którzy zapewnia Twojemu psu najlepsze warunki do rozwoju. Siódmy Hotel Canino Monte Principe. Hotel Canino Monte Principe to luksusowy hotel dla psów.
Oferują przestronne apartamenty, indywidualne spacery i mnóstwo miłości. Ich zespół składa się z pasjonatów psów, którzy zapewnia Twojemu pupilowi najlepsza opiekę. Ósme Residencia Canina La Dehesa. Residencia Canina La Dehesa to miejsce, w którym Twój pies będzie czuł się jak w domu. Oferują przytulne boksy, indywidualne spacery i mnóstwo miłości. Ich zespół składa się z pasjonatów psów, którzy zapewnia Twojemu pupilowi najlepsza opiekę. Dziewiąty Hotel Canino El Soto. Hotel Canino El Soto to kolejna świetna opcja dla właścicieli psów. Oferują przestronne boksy, bezpieczne place zabaw i profesjonalna opiekę. Ich zespół składa się z doświadczonych behawiorystów i trenerów, którzy zapewnia Twojemu psu najlepsze warunki do rozwoju. Dziesiąte Residencia Canina Las Encinas. Residencia Canina Las Encinas to miejsce, w którym Twój pies będzie czuł się jak w domu. Oferują przytulne boksy, indywidualne spacery i mnóstwo miłości. Ich zespół składa się z pasjonatów psów, którzy zapewnia Twojemu pupilowi najlepsza opiekę. Jedenasty Hotel Canino El Bosque. Hotel Canino El Bosque to kolejna świetna opcja dla właścicieli psów. Oferują przestronne boksy, bezpieczne place zabaw i profesjonalna opiekę. Ich zespół składa się z doświadczonych behawiorystów i trenerów, którzy zapewnia Twojemu psu najlepsze warunki do rozwoju. To tylko niektóre z najlepszych hodowli w Madrycie. Pamiętaj, aby dokładnie sprawdzić każdą z nich, zanim zdecydujesz się na jedna z nich. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci znaleźć najlepsza hodowlę dla Twojego psa. Do zobaczenia w następnym filmie. Centro Canino Vallecas. Zaczynamy od prawdziwego giganta w świecie madryckich hodowli Centro Canino Vallecas. To miejsce z ponad pięćdziesięcioletnia tradycja, które specjalizuje się w hodowli psów rasowych, takich jak Golden Retriever, Labrador Retriever, Yorkshire Terrier i wiele innych. Centro Canino Vallecas słynie z profesjonalnego podejścia i dbałości o dobrostan zwierząt. Hodowla posiada przestronne wybiegi, nowoczesne budynki i doświadczony zespół opiekunów. Solo es un Perro. Kolejna na naszej liście jest Solo es un Perro, czyli miejsce, które łączy w sobie hodowlę psów z hotelem dla zwierząt. To idealna opcja dla osób, które szukają zarówno szczeniaka, jak i miejsca, gdzie ich pupil będzie mógł spędzić wakacje lub weekend. Solo es un Perro oferuje szeroki wybór ras, w tym psy małe, średnie i duże.
Hodowla stawia na naturalne metody wychowania i socjalizację szczeniat, aby zapewnić im jak najlepszy start w życiu. Embajadores Embajadores to hodowla psów rasowych, która skupia się na kilku wybranych rasach, takich jak Yorkshire Terrier, Shih Tzu i Bichon Frise. Hodowla słynie z dbałości o czystość linii genetycznych i doskonałego zdrowia swoich psów. Embajadores oferuje szczenięta z rodowodami, a także usługi krycia dla psów rasowych. Trzy Patas Trzy Patas to wyjątkowa hodowla, która specjalizuje się w psach rasowych z niepełnosprawnościami. Hodowla powstała z miłości do zwierząt i chęci zapewnienia im godnego życia. Trzy Patas oferuje szczenięta z różnymi rodzajami niepełnosprawności, w tym psy z amputowanymi kończynami, niewidome lub głuche. Hodowla prowadzi również działalność edukacyjna, uświadamiając społeczeństwo o potrzebach psów z niepełnosprawnościami. De Perro a Perro De Perro a Perro to hodowla psów rasowych, która stawia na naturalne metody wychowania i socjalizację szczeniat. Hodowla znajduje się w malowniczej okolicy, gdzie psy mają dużo przestrzeni do biegania i zabawy. De Perro a Perro oferuje szeroki wybór ras, w tym psy małe, średnie i duże. Hodowla współpracuje również z doświadczonymi behawiorystami, aby zapewnić swoim szczeniętom jak najlepszy start w życiu. Como en Casa Como en Casa to niewielka hodowla psów rasowych, która skupia się na zapewnieniu swoim szczeniętom domowej atmosfery. Hodowla znajduje się w domu jednorodzinnym, gdzie psy mają stały kontakt z ludźmi i innymi zwierzętami. Como en Casa oferuje szczenięta z rodowodami, a także usługi krycia dla psów rasowych. I to tylko kilka z najlepszych hodowli psów w Madrycie. Pamiętaj, że wybór hodowli to ważna decyzja, dlatego warto dokładnie sprawdzić jej reputację i warunki, w jakich są trzymane psy.